Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku Panoramy Informacji z regionu Ekstra. Tym razem jesteśmy w Brwinowie. W Brwinowie, w części parku, która niedawno została odebrana i jeszcze nie jest otwarta. Naszym gościem będzie burmistrz Arkadiusz Kosiński. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Witam, panie redaktorze.
Zacznijmy, no gdzie jesteśmy, co to jest?
To jest działeczka o powierzchni blisko jednego hektara, którą kupiliśmy w dwa tysiące szesnastym roku od Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. To jest taka działka położona między naszym parkiem miejskim, między naszym stawem w parku miejskim a torami kolejowymi. W dwa tysiące osiemnastym roku zrobiliśmy dokumentację projektową, otrzymaliśmy dofinansowanie unijne, no ponad dwa miliony złotych dofinansowania, y, unijnego ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I przez dziewiętnasty dwudziesty rok zorganizowaliśmy w tym miejscu piękny, myślę, myślę, że będzie się podobał wszystkim naszym osobom, wszystkim gościom brwinowskim i brwinowianom, ogród botaniczny. Ogród botaniczny, który dzisiaj jeszcze może nie jest jakiś tam specjalnie widowiskowy, ponieważ no wszystkie te rośliny niedawno posadzone będą musiały się rozwinąć, zakwitnąć, rozrosnąć, ale myślę, że już teraz to budzi spore emocje. W ogrodzie znajduje się sporo zabawek, sporo elementów edukacyjnych i wierzę w to, że będzie to miejsce odwiedzane nie tylko przez mieszkańców Brwinowa, ale również przez uczniów naszych szkół, tych brwinowskich z terenu gminy Brwinów, ale również sąsiednich powiatów.
No, myślę, że z sąsiednich miast na pewno, biorąc pod uwagę y, lokalizację, która jest bardzo blisko dworca P K P w Brwinowie, więc można sobie na upalny, chociażby w lato, weekend przyjechać z dziećmi i zobaczyć, co słychać w innych gminach. Ale powiedzmy o drzewach i o roślinach.
Dopowiem, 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 bo przecież my z Parku Miejskiego wzdłuż ulicy Sochaczewskiej do Grudowa wybudowaliśmy ścieżkę rowerową i w przyszłym roku będziemy kontynuowali budowę tej ścieżki z Grudowa do Milanówka. Także mieszkańcy Milanówka, przez Milanówek również Grodziska Mazowieckiego, jadąc bezpieczną ścieżką rowerową, dojadą do ogrodu botanicznego w Parku Miejskim w Brwinowie.
Pruszkowianie chyba tak samo, też mamy bezpieczną.
Z drugiej strony już w tym roku Moszne spięliśmy z Pruszkowem, przez Parzniew ścieżkę rowerową mamy, także te połączenia rowerowe również są możliwe.
Wspomnieliśmy o roślinach i tutaj też jest myśl przewodnia. E, rośliny są polskie, drzewa są polskie. Proszę powiedzieć, skąd w ogóle pomysł na to?
Muszę powiedzieć, że pomysł to było dzieło mojego zastępcy, pana burmistrza Sławomira Walendowskiego. On miał taki koncept, myśmy oczywiście przyklasnęli. Jest hobbystą, jest osobą zapaloną, zaangażowaną w to, żeby uprawiać czy starać się uprawiać pewne polskie gatunki. Stąd tutaj pojawiły się lipy, brzozy, jesiony, ale również graby, wiązy. Dodatkowo posadziliśmy również takie stare, bardzo typowe, starsi mieszkańcy, starsi widzowie na pewno pamiętają, gatunki jabłoni typu Reneta, Kosztel, Malinowy. Mogę jeszcze wymieniać, ich jest jeszcze kilkanaście i chcemy, żeby dzieci, żeby wszyscy, którzy przyjdą do ogrodu, zobaczyli, czym się te drzewa różnią, jak się różnią, czym się różnią owoce, jak się różnią kwiaty i tak dalej. W ogrodzie również pojawiły się donice, w których będziemy wiosną sadzili warzywa. I też chcielibyśmy, żeby dzieci czy te osoby, które przyjdą tutaj, zobaczyły różnego rodzaju gatunki pomidorów, również tych starych pomidorów, koper i tak dalej, i tak dalej. Nie każdy ma działkę, niektórzy mieszkają w blokach i niektóre dzieci, żartobliwie możemy powiedzieć, uważają, że mleko nie pochodzi od krowy, tylko z pudełeczka, z kartoniku i chodzi o to, żeby edukować, żeby pokazywać, skąd tak naprawdę co się bierze.
No też patrząc na trendy i też z mojej strony zdjęcia znajomych z Instagrama, muszę dojść do wniosku, że hodowanie chociażby pomidorów na swoim własnym balkonie jest w tym momencie bardzo popularne. I mam teraz pytanie właśnie dotyczące tych warzyw. Czy to będzie taki open space dla wszystkich, którzy chcieliby na przykład coś posadzić albo na przykład zerwać sobie tego pomidora i zobaczyć, jak smakuje? Czy oni będą mogli to zrobić?
No spodziewam się, że ten nasz ogród to będzie jednak większa atrakcja dla mieszkańców i gdybyśmy chcieli, żeby każdy miał ten swój jeden pomidorek, to trzeba byłoby pewnie cały ogród pomidorami zasadzić. Tak się nie da. Ale na pewno będziemy chcieli zaangażować w to dzieci z naszych szkół, że jej będziemy siali koper, czy pikowali pomidorki, czy jakiekolwiek inne warzywa, rozsadę wsadzali, żeby uczestniczyły w tym, żeby brały w tym udział, a potem patrzyły, jak która roślina się rozwija, jak zakwita, a jak potem wyglądają owoce.
Kolejna, dla, przynajmniej dla mnie bardzo ważna rzecz tutaj w tym e, ogrodzie botanicznym, to aspekt e, instalacji edukacyjnych, bo powiedzieliśmy o polskich drzewach, powiedzieliśmy o tym, że dzieci będą mogły zobaczyć, jak to wygląda, jak wyglądał stary pomidor, ale będą mogły się też czegoś nauczyć dzięki, powiedzmy sobie szczerze, bardzo prostym zabawom, ale takim, które chyba e, zostaną w pamięci.
Dokładnie. Nie chcieliśmy, żeby ogród kojarzył się z takim zwiedzaniem. No a zobaczymy, jak wygląda jesion, a lipa drobnolistna, a jakaś tam osika i tak dalej. Nie, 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 nie o to chodziło. Chodzi również o to, żeby zachęcić naszych młodszych mieszkańców, tak jak mówimy dzieci, młodzież, bo jeśli mamy różnego rodzaju gry logiczne, gry zabawy, że będą mogły sobie poprzekręcać chociażby te kostki, które tutaj są, pobawić się na placu zabaw, zabawić się również ze stacją pogodową, zorientować się, na czym polega pomiar ciśnienia powietrza, na czym polega pomiar temperatury i dlaczego na przykład można aż trzy termometry w stacji pogodowej wstawić, o co chodzi ze zbieraniem deszczu czy z prędkością wiatru i tak dalej. No tu chcielibyśmy, żeby, żeby były tego typu elementy, które zainteresują również młodych. A jak przyjdą młodzi, to, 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 to za chwilę zainteresują się, może takie roślinki, te gatunki drzew czy krzewów będą u siebie chcieli posadzić na swoich własnych działkach.
Kolejna ciekawa rzecz, też moim zdaniem związana z edukacją, to jest to, że chcecie pokazać, stworzyliście szluk bosych stóp, gołych stóp, jak, jak, jak to się nazywa?
Ścieżkę bosych stóp, zresztą kilka takich jest tutaj instalacji. Chodzi o to, żeby poznawać przyrodę również nie tylko wzrokiem, dotykiem, bo przecież mamy tutaj, że przez te rośliny będzie można podotykać. Mamy również przy każdej tablicach dodatkowe informacje w alfabecie Braille'a. Osoby niedowidzące czy niewidome będą mogły sobie je szczytać. Ale mamy również takie elementy, jak Pan wspomniał, ścieżkę bosych stóp, gdzie mamy na przykład różnego rodzaju nawierzchnie. To pewien, pewien placyk jest w, w bruku, jest granit, jest trawa, jest kora rozsypana, gdzieś tam żwirek rozsypany, do tego jeszcze mamy nawierzchnię drewnianą, po to, żeby dzieci mogły rozróżnić. Tak samo mamy pewne, taki szlak jest trudny, że tak powiem, że dzieci mogą też się bawić, gdzie przebiegają fragment na przykład pod takim gajem, w, w takim ala, nie wiem, pod takim daszkiem z roślin, za chwilę tam rośliny urosną i trzeba będzie się, można powiedzieć, przeczołgać w tunelu roślinnym. Gdzieś tam potem wybiegają na korę, biegają po kłodach drzew, mogą dobiec do piaskownicy, w której bawiąc się pędzelkami, bawiąc się łopatkami, mogą wygrzebać zakopane tam odlewy różnego rodzaju takich prehistorycznych stworzeń, muszle ślimaka i tak dalej. Do tego jednocześnie labirynt. Znowu labirynt, za chwilę to będzie żywopłot, gdzie dzieci biegając muszą wejść w jednym miejscu, wyjść z tego labiryntu, w paru miejscach można zbłądzić.
Doskonale wiemy, że bardzo lubicie organizować jako Urząd Miasta y, uczniom waszych szkół zajęcia plenerowe. Czy to było y, chociażby z projektem z pszczołami w dworku Zagroda, Czy tak jak w tym przypadku zrobiliście specjalną altankę, w której e, dzieci mogą przyjść, uczyć się, wystarczy dostawić tablicę. E, I czy planujecie systematycznie zapraszać, jeżeli oczywiście nie będzie już koronawirusa i pogoda będzie sprzyjała na takie zajęcia, bo myślę, że wrześniowe jeszcze ciepłe dni dla takich dzieci w takim miejscu mogą być bardzo ciekawym, bardzo ciekawym doświadczeniem.
Dla mnie to jest oczywiste, że dzieci tutaj, młodzież z naszych szkół musi być normalnym uczestnikiem tego, co się dzieje w ogrodzie. Będą zatrudnieni w ogrodzie pracownicy, którzy będą opiekowali się ogrodem jako tak, bo pewne rośliny trzeba przyciąć, e, e, po-, od-, oberwać liście, e, skosić trawę i tak dalej. To jest normalne dbanie o te rośliny. E, a przecież jeśli przyjdą, będą się bawiły, zwiedzały, to te lekcje gdzieś trzeba podsumować. Stąd właśnie ta wiata, gdzie można całą klasę zgromadzić, podsumować lekcje, zadać dodatkowe jakieś, e, zadania, bo przecież można sobie wyobrazić, że można tutaj przyjść i, i, i dać dzieciom jakieś dodatkowe, e, dodatkowe, mm, gry, zabawy, gdzie mogą w fajnym miejscu, e, spokojnie, e, taką lekcję sobie przeżyć, czasami może dwie, bo przecież tutaj blisko do, do szkół mają. Także mm, to oczywiście, że, że liczę, że tutaj będzie dużo dzieci.
W trakcie naszej wcześniejszej rozmowy przed wywiadem powiedział pan, że gdy tylko poinformował pan mieszkańców na Facebooku o odebraniu, oni momentalnie pomyśleli, że jest to już otwarte, więc może tutaj powiedzmy i zaapelujmy, kiedy będziemy mogli w pełnej krasie skorzystać z tego no, pokaźnego i bardzo, bardzo ambitnego w sumie obiektu, ale powiedzmy ogrodu, żeby się trzymać nazwy oryginalnej.
Jeszcze troszeczkę to potrwa, nie aż tak długo, myślę, że to jest kwestia, e, kilku tygodni. My musimy dopełnić pewnych f-, formalnych procedur, bo to nie może tak być, że e, po prostu odbieramy technicznie. Od wykonawcy odebraliśmy jakieś drobne ustereczki, tutaj były, które trzeba gdzieś jeszcze poprawić, ale to są drobiazgi. E, musimy jakby przygotować się do tego, żeby ten ogród otworzyć i w którymś momencie ogłosimy, e, i w internecie, na tablicach ogłoszeń, również w naszym, e, urzędowym ratuszu ogłosimy harmonogram funkcjonowania ogrodu, e, godziny otwarcia, również w sobotę i niedzielę, no bo nie, na pewno nie zostawimy tego obiektu otwartego, e, takiego, że będzie można po prostu wejść o każdej porze, nie daj Boże w nocy i może się okazać, że po jakimś czasie ktoś nam coś zepsuje, e, gdzieś jakaś roślinka zostanie złamana i tak dalej. Zależy nam na tym, żeby to jak najdłużej służyło mieszkańcom, a tak naprawdę, żeby za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat, bo przy, w przypadku drzew o takich terminach, e, rozmawiamy, żeby to było po prostu miejsce, które będzie takim magnesem ściągającym nie tylko mieszkańców, ale n-, B-, Brwinowa, ale mieszkańców, e, całej okolicy.
Chociaż mówimy o tym obszarze, wiem i widzimy, te telewidzowie też widzą to w tym momencie, że jest to duży obszar. Jest bardzo Mała architektura jest bardzo zagęszczona na nim, ale wiemy, że ma też swoją drugą część, na którą też macie sposób. I czy moje pytanie brzmi prosto, czy zamierzacie jeszcze dobudować coś do tego wielkiego, mam nadzieję, że macie w planach wielki ogród botaniczny w Brwinowie.
Mhm. Duży na pewno, niewielki, bo tutaj jest troszeczkę za mało przestrzeni, nie da się zrobić w Brwinowie takiego ogrodu jak na przykład w Powsinie między Warszawą a Konstancinem Jeziorną. Tutaj wydaje się, że tych zabawek jest dużo, że tych elementów małej architektury, również wielkich donic, ale pamiętajmy o tym, że za chwilę te nasze ogrodzenia, zabawki zazielenią się, bo tutaj mamy również różnego rodzaju bluszcze i, i roślinki pnące i to wszystko zginie. I zieleń nam tak naprawdę w taki sposób to zaaranżuje, że wcale nie będzie takiego efektu, że jest po prostu za dużo tego. Co do terenu, znajdujemy się na tej części zachodniej działki, którą kupiliśmy od S G G W. To jest mniej więcej czterdzieści procent terenu, to jest ten teren urządzony. Na pozostałym terenie oczywiście, że mamy plany, tak? Chcielibyśmy w kolejnym etapie rozbudować ogród botaniczny, ale w którym kierunku, jak to pójdzie, jeszcze w tej chwili nie potrafię powiedzieć. Na pewno nie, to powinno być miejsce, które będzie służyło mieszkańcom, szczególnie tej edukacji.
Chciałbym też w kilku słowach pod, podsumować tę inwestycję, w zasadzie wielo, wielopunktową, złożoną z wielu, z wielu aspektów, czyli rewitalizacja parku w Brwinowie. Bo wiemy, że to jeszcze nie jest koniec, chociażby przez to, że powiedział pan przed chwilą, że będzie, będzie, do, będzie robione coś więcej tutaj. Natomiast, natomiast to, co jest ciekawe i myślę, że warto, żeby każdy to usłyszał, to jest to, w jaki sposób wy zdobyliście pieniądze na te inwestycje i jak, jak, jak małym nakładem byliście w stanie stworzyć coś takiego. Czy my możemy powiedzieć w tym momencie, ile na cały projekt z własnych pieniędzy Brwinów, Brwinów włożył?
Jeśli patrzymy na cały, całość tego terenu, czyli zarówno park, jak i ogród botaniczny, to trzeba sięgnąć aż do roku dwa tysiące czternastego, kiedy zrealizowaliśmy pierwszy etap parku. Tam dostaliśmy około miliona złotych dofinansowania ze środków unijnych. Potem parkiem zajmowaliśmy się jeszcze dwukrotnie i w roku siedemnastym ponownie dostaliśmy prawie milion złotych dofinansowania. I ten projekt, który teraz robimy, czy skończyliśmy robić, ten dziewiętnasty dwudziesty rok, to jest właśnie ogród botaniczny, plus w tej właściwej części parkowej tam również pojawiają się rośliny, kwietniki, instalacje takie, gdzie będą mogły się rozwijać pnącza, różnego rodzaju takie pergole i tak dalej. I do tego mamy również wybieg dla psów.
I generalnie wartość całego projektu teraz realizowanego to jest około pięciu milionów złotych, z czego ponad dwa miliony złotych to były pieniądze unijne. I te pieniądze unijne to jest osiemdziesiąt pięć procent kosztów kwalifikowanych zadania, czyli związanych z roślinnością i z edukacją.
Panie burmistrzu, ale to nie jest ostatnia, że tak powiem, ekologiczna inwestycja, bo niedawno pojawiły się żywe przystanki autobusowe w Brwinowie. Czy możemy powiedzieć coś na ten temat? Czym one są, jak wyglądają? Jak w ogóle wpadliście na ten pomysł, żeby coś takiego stworzyć? Czy może go gdzieś podpatrzyliście?
<laughs> Przystanki ekologiczne, ktoś powie, pan mówi żywe, my to nazywamy zielonymi przystankami. To nie jest nowy pomysł, on już jest w różnych krajach stosowany. Akurat w naszej części Mazowsza chyba jesteśmy pierwsi, którzy coś takiego robią. Postawiliśmy w czterech lokalizacjach nowe wiaty przystankowe, ale wiaty przystankowe, które są przystosowane do tego, żeby obsadzić je roślinnością. Na dachu maty rozchodnikowe z rozchodnikami, przy wiatach donice, na których będą, czy w których zostały wsadzone bluszcze, pnącza, dodatkowe takie stelaże, gdzie będą do, do tej wiaty po drutach pięły się te rośliny i za chwilę, za rok mniej więcej te wiaty będą po prostu taką plamą zieleni na, w, na terenie publicznym, ale wiaty mają jeszcze wbudowany system retencji wody. Czyli jeśli pada deszcz, to, to ta woda podlewa rośliny w tym momencie, ale również tak jak z deszczówką, tak? Mamy rezerwuary wody, gdzie ta woda jest potem wykorzystywana właśnie do tego, żeby rośliny, które znajdują się w donicach, żeby były zasilane wodą, żeby nie trzeba ich było zbyt często podlewać. Przy każdej wiacie są postawione takie stacje solarne, czyli moduł fotowoltaiczny, z którego czerpiemy prąd i mamy oświetlenie wiaty z czujnikiem ruchu, czyli jeśli ktoś się pojawia pod wiatą, włącza się światło i można sobie pod oświetloną wiatą oczekiwać na autobus. Jednocześnie w tych stacjach solarnych są również wbudowane gniazda U S B, gdzie można, czekając na autobus, podpiąć kabel i sobie podładować komórkę czy tablet.
Powiedzmy, ile takich przystanków powstało i gdzie oczywiście.
Przysta- Postawiliśmy cztery przystanki, z czego trzy w Brwinowie przy szkole numer jeden, przy szkole numer dwa oraz przy poczcie, czyli te przystanki, na których gromadzi się najwięcej osób czekających na autobus. I czwarty przystanek to jest przy trasie siedemset dziewiętnaście, czyli przy skrzyżowaniu ulicy Pszczelińskiej z ulicą Warszawską w Otrębusach. Przystanki kosztowały blisko dwieście tysięcy złotych, z czego ponad połowę to była dotacja z Urzędu Marszałkowskiego.
Panie burmistrzu, bardzo dziękujemy za przeciekawą rozmowę na temat e, ogrodu botanicznego oraz zielonych przystanków. E, Ja z tego miejsca żegnam się z Państwem, burmistrz Kosiński zapewne też.
Panie redaktorze, bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwa wszystkich zapraszam serdecznie do Brwinowa, do Ogrodu Botanicznego, ale również do naszego Parku Miejskiego. Uważam najpiękniejszego parku w naszej części Mazowsza.
Dziękuję bardzo, do następnego razu.
Do zobaczenia.